The only way that we can hold the boggy lowlands around Falkirk is to build a castle and as many walls as we can construct in a short time. These fortifications will serve to protect our camp as we construct siege weapons with which to assault the English castle. Once the castle is constructed, Wallace himself has sworn to join our forces. Together, we will attack Longshanks and his English troops.
Tak jest, została nam bitwa do Falkirk, żeby ukończyć samouczek tak naprawdę. Tutaj od razu zrobię małe sprostowanie. Mm, oczywiście naszym celem jest wygrać z Anglikami, ale w rzeczywistości bitwę pod Falkirk wygrali Anglicy. Tak, skoro to jest samouczek, to możemy to wybaczyć, ale tak myślę, że warto o tym wspomnieć. Bitwa pod Falkirk miała miejsce w roku dwa, tak dwa tysiące, <laughs> na pewno, tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym ósmym i to w dodatku dwudziestego drugiego lipca. Dobra, ale mamy już cele. Um, zbuduj zamek oraz zniszcz angielski zamek. Tak, dwa cele mamy. Wskazówek mamy też trochę. Limit populacji Szkotów wynosi sto jednostek. Ten scenariusz wykorzystuje interfejs zaawansowanych poleceń. Nie musisz używać tego interfejsu, aby grać w Age of Empires dwa, ale zapewnia on dostęp do kilku potężnych sposobów kontrolowania swojej cywilizacji. Szczerze to nawet nie wiem, o co chodzi w tym drugim punkcie. Różne cywilizacje mają różne mocne strony. Na przykład Szkoci, reprezentowani przez cywilizację celtycką, mają szybką i potężną piechotę, a Brytowie mają łuczników o dużym zasięgu. Tak, oni mają bardzo fajnych łuczników. Niestety są nasi-, naszymi wrogami. No i zwiadowcy. E, mówią, że Szkoci, czyli my, stoczą ostateczną bitwę z Anglikami pod Falkirk. Od tego zależy ich niepodległość. Chodzą pogłoski, że William Wallace, żółty, nadciąga z posiłkami. Ma przybyć na statku. Tak, bo my jesteśmy akurat e, ludźmi Wallace'a, tak, a on sam tutaj do nas przybędzie też w pewnym momencie. Anglicy czerwoni mają licznie, e, licznie zebrali się na południu i będą prowadzić najazdy na twoje terytorium. Przyprowadzą na pole bitwy piechotę oraz straszliwych łuczników z długimi łukami. No, tak naprawdę to też czytałem o tym, że bitwa pod Falkirk, przypominam, zwycięska dla Anglików, była pierwszym zwycięstwem, w którym właśnie łucznicy odegrali kluczową rolę. Tak, akurat wykorzystanie tego typu wojsk miało wielkie znaczenie wtedy.
The English could attack at any time. You have some walls already, but you should complete them as soon as you have enough stone.
Mhm. Czyli mówię, że mamy niekompletny mur. Tak, to prawda. Można by go dokończyć.
Borgara. Búnid.
Można na pewno troszkę tych naszych poddanych zaciągnąć do pracy.
Forgara. Bíd fíor.
Cia.
Myślę, że więcej raczej pójdzie do kamienia. Do żywności też koniecznie. Tym bardziej, że sobie na pewno... O, możemy przejść do nowej ery. Ale może zanim przejdziemy do nowej ery, to właśnie doprodukujemy więcej mieszkańców, którzy pójdą sobie może robić... No właśnie, co? Niech idą robić drewno. Może gdzieś tu blisko nawet. Tak, przyspieszymy produkcję drewna od razu. Tutaj produkcję kamienia i złota też. Tutaj jak się porobią ludzie, to taczkę niech wyprodukują i straż miejską, a tutaj także Omonto. To może jednak straż miejską odpuścimy, żeby mieć dość surowców na to. Dobra. Mm. Tak, i już nie mamy żywności, jak widać. Mamy trochę wojsk, już widzę ulepszonych.
Céad.
Tak, mamy kuszników, mamy piechurów z mieczem i mamy mm, troszkę rycerzy.
Borgaire. Erlaf.
Tutaj też mamy nastawiane wszędzie tutaj wieże, posterunki, jak to się nazywało?
Tá.
Strażnice. No i jak widać, w sumie mamy przejście tutaj tylko tutaj. <laughs> Tak, e, tylko tutaj jest płycej. Tutaj będą do nas przechodzić Anglicy.
Arlamh.
Chyba że oczywiście
Céad Nianige.
ich tu zalepimy.
Bit
<laughs> Zrobimy tutaj jak najszybciej mury. Mm. Nie wiem, gdzie najlepiej zacząć.
Rob Buige.
O, już idzie. Tak, to jest ten silny, znaczy silny, to jest dostępny tylko dla Anglików łucznik. E, bo każda cywilizacja ma swoją specjalną jednostkę dostępną od ery zamków, a jak widać tutaj Anglicy są już w erze zamków, czyli w trzeciej erze. No i oni są o tyle niebezpieczni, że oni mają bardzo duży zasięg. Tak, także czasami nawet mają większy zasięg niż jakieś wieże, które strzelają, więc mogą nawet budynek powalić bez trudu.
Rabuga.
E, a może nie tak. Inaczej to ustawimy.
Vargara.
Ustawimy to
Rabuga.
w tę stronę. O, super, będzie się dało.
Rabuga.
Fajnie. Tak, nie chcę, żeby mi tu przełazili.
You can also build
E,
towers to defend your city. Units can garrison within a tower for defense and protection, and archers can even fire out of a tower.
mhm, tak, to jest prawda, co nam podpowiada. Oj. Idzie tu armia jakaś.
Tá.
Erle.
Dobra, wy się schowajcie.
Tó.
To jest prawda, co nam podpowiada, że tutaj
Ceart. Rabuga.
Céad?
można wieże te strzelające obsadzić łucznikami. To wtedy te wieże też więcej strzał wypuszczają. A tutaj proszę bardzo, wilczek się nas uczepił.
Céad.
Ale na szczęście nasza tutaj kobieta sobie poradzi. No, widzę, że pewne wyzwanie tutaj jest teraz. Cały czas jakieś jednostki wypuszczają.
Kia. Rabuga.
Nawet tarany, wow.
Fargire. Bid fíor.
Tak, to już jest, no powiedzmy, poważna misja.
Don cat.
<laughs> Tak, tylko
Erlav. Tá.
on zapewne tę armię miał dostępną od początku. My się pozbyliśmy tej jego armii, więc teraz pewnie będzie musiał wyprodukować sobie dopiero nową.
Bid fíor. Tá.
Troszkę mu zajmie. Niedługo zapewne, ale, ale zajmie mu. Mm, tak, ja bym chciał na przykład, żebyś ty tutaj wybudował klasztor.
Kid. Buanid.
Aha, no tak, nie jesteśmy w erze zamków, to nie możemy wybudować. A to idź sobie robić żywność.
Trebach.
Żywność jest potrzebna. Tak, bo chciałem zrobić sobie mnicha, który by nam leczył armię, ale niestety.
Fargire. Tá. Tá. Tá.
E, widzę, że chcecie tu podejść.
Vargara.
A ja nie chcę, żebyście podchodzili. Tak, trzeba to jakoś sprytnie tutaj zalepić to całe przejście, bo jak tutaj mamy takie płytkie właśnie wody, to ciężko je jakoś tutaj dobrze załatwić w ten sposób,
Rabuga. Rabuga.
żeby to nam nie włazili.
Kia.
Rabwiga.
Ale sobie poradzimy.
Kid.
If you have surplus resources of one type, you can sell them for gold at your market. You can then use the gold to buy what you need.
Mhm. Tak, rynek już pokazywaliśmy. Wiemy, jak działa. E, może tak.
Rabwiga.
O, niech tak będzie.
Rabwiga. Rabwiga. Rabwiga.
No i teraz już nie będą.
To build a castle, you must first advance to the next age, the Castle Age.
Tak, wiem.
Erlov.
Zamek dopiero od ery zamków. Nic odkrywczego nie powiedziałeś w sumie.
Rabwiga. Rabwiga.
To może drugi, drugą bramę zrobimy jeszcze, żeby było wygodnie dla nas. No coś mało kamienia widzę, że robicie. A tu się już taczka bada.
Erlov.
Bonnet.
Dobra, to wy pójdziecie robić kamienie.
Nieniga.
The advanced buttons let you set combat states for your soldiers. A defensive soldier will be less likely to attack an enemy that comes near him. Click a military unit, then note the combat stance buttons in the lower left corner of the screen.
Tak, tak jak powiedział nasz tutaj instruktor, mamy różne postawy naszych.
Using the advanced buttons, you can also command a soldier to patrol an area between two points and guard or follow another unit.
No, możemy ustalić tak, żeby nasze jednostki były agresywne, czyli atakowały wszystkich wokół. Obronne to atakują tylko jak są blisko, a jak się oddalą, to wracają na swoją pozycję. Pilnowanie terenu to się chyba nie ruszają, tak? A nie atakować to w ogóle nie atakują, nawet jak wróg jest obok.
Kid. Oh.
Mm. No, dość rzadko z tego korzystam.
Rabwiga.
Kid. Erlav. Bit vier. To. To.
Dobra, tutaj już przynajmniej nie będą mi łazić. Tak. E, zróbmy może...
The advanced buttons allow access to a new type of formation. For example, with a box formation, you can protect a weak unit, such as a monk.
No, właśnie tak jak mówi, można różne formacje stosować, chociaż tego też nie używam.
Toper. Kogo.
<laughs>
Kogo.
A właśnie, zrobiło się nam troszkę więcej widoczności. No, fajnie by było, jakby,
Kia.
Buinid.
jakby trochę więcej żywności jeszcze było. Więc może załóżmy sobie jakąś nową farmę. Tutaj młyn. Niech będzie.
Rábuige.
Chwila, tylko odłóżcie najpierw to.
Buinid. Rábuige.
Tak, zbudujecie młyn, a potem zbudujecie
Rábuige. Rábuige.
po jednej farmie dla siebie. Co tu się dzieje? No, nie udawajcie, że macie problem.
Tak, jak jest taki dźwięk dzwonu, to oczywiście ktoś nas atakuje. A to jak dużo rybek pływa, można by powydobywać łosoś. Tak. A, tu jeszcze więcej kamienia jest. Dobra, my w sumie czekamy na możliwość przejścia do kolejnej ery. Tak, odnośnie jeszcze tej bitwy o Falkirk, to e, ten Edward pierwszy z dynastii Plantagenetów, co tutaj walczył z Williamem Wallace'em, król Anglii, um, przerwał trakt, e, w tym okresie
Bargere.
walkę z Francją, tak, bo Francja i Anglia toczyły dużo wojen w tamtym okresie.
Erlav.
No, ale w sumie nie było całkiem pewne, czy on wygra z Williamem Wallace'em, ze Szkotami, bo ci byli całkiem sprytni, jak się wycofywali, tak, bo mieli w sumie mniej wojsk Szkoci, to się wycofywali, to stosowali taktykę spalonej ziemi, przez co
You have enough resources to go to the Castle Age. You should do that soon.
tak, przez co, przez co no, Anglicy mieli pewne kłopoty z dostawami, z zapasami. Ach, namnożyło się ich. No ale ostatecznie chyba to z powodu dwóch szkockich żołnierzy, którzy zdradzili Wallace'a i powiedzieli Edwardowi o jego planach, to w końcu przewagę mieli ci Anglicy.
Bit vier.
Eee, dobra. W sumie jedną rzecz mogłem dobrą zrobić, ale teraz to chyba już za późno, żeby zbudować tutaj wieżę obserwacyjną.
Erla.
Nie wiem, może tutaj gdzieś.
Rabwiga.
Tak, żeby po prostu nas nie sięgli ci
Rabwiga.
łucznicy. Wojownik z długim łukiem, okej, tak się nazywają. Hmm.
Kia.
Dobra, a wy się może przenieście tutaj bliżej, bo możecie być potrzebni.
Ceart. Rábuige.
Tak, też możecie sobie kamień robić, ale tutaj. A wy sobie zrobicie jeszcze więcej farm. Albo może drewno lepiej, bo tylko trzech drwali mamy. No, powoli się robi trudniej, ale samouczku to jeszcze z... No, nie boję się, że się nie powiedzie coś.
Balgara Bitdir. Bonnet.
No, chodźcie.
Bargere.
Erlav. To.
Mm, a może spróbujemy ich tutaj naszymi łucznikami zmieść.
Bófair.
No, próbujcie. No, proszę bardzo.
To. Bid vier. To.
O, widać, oni mają większy zasięg niż my.
To. Bid vier.
No, co się dzieje?
To.
I może nawet schowam tutaj tych łuczników do tej wieży.
To.
Pokażę, że się da. I że faktycznie jak zdążymy, to będzie widać, że więcej strzał wtedy jest. A, proszę bardzo, kilka strzał naraz wypuściła ta wieża wtedy, przed chwilą.
Congratulations! You're going to find lots of things to do in the Castle Age.
Kia.
For starters, try building a siege workshop to make battering rams and other siege weapons.
Mm. Nie, ja bym zaczął jednak od zamku. Zamek jest to najważniejsze. Tylko niech tu się stanie troszkę bezpieczniej może. Bo jak tutaj poślę moich obywateli, to oczywiście mogą zostać łatwo zmieceni. Ale za to możemy w nowej erze troszkę nowych technologii porozwijać. Um, oczywiście żywności mamy za mało. Ale tutaj się na pewno przydadzą nam lotki. Lotki zwiększają zasięg naszych wież na przykład. Jednostek strzelających też. Mm. No chociaż i tak ci tutaj Anglicy z długimi łukami i tak są raczej górą, jeśli chodzi o zasięg.
O. Bonnet.
Więc myślę, że generalnie mogliby tak podejść albo takie technologie sobie rozwinąć, że nie zagrażaliby nam, ale...
Ragwiga.
Znaczy my im byśmy nie zagrażali, ale jednak się na to nie zdecydowali. No i bardzo dobrze. Tak. Tutaj zamek budujemy.
You may need to assign extra villagers to gather stone, so you'll have enough to build the castle and all the fortifications you need.
Kid. To.
Ty widzisz, co ja robię?
Bid vier.
Już buduję zamek przecież. Um, tak, możemy sobie rozwinąć siekierę, w sumie piłę tym razem. Możemy... Co możemy jeszcze zrobić? A możemy jeszcze Grot Botkin rozwinąć. To będzie jeszcze więcej zasięgu dla naszej wieży, a także dla naszego zamku, bo zamek też strzela i to strzela o wiele lepiej.
Vargere. To.
Mm.
Kid.
Tak, no i chciałem zbudować ten klasztor, to może gdzieś tutaj zbudujemy ten klasztor.
Erlav. To.
Mm.
Rabuige.
Tutaj niech będzie. I warsztat, e, zakład artyleryjski też sobie zrobimy.
Rabuige.
Skoro nam polecili to zrobić, może coś powie jeszcze po tym.
No, a ten wysyła i wysyła tych łuczników. A nie, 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 ty się ukryj.
Bid vier.
Tak, jak można zauważyć, to te nasze wieże nie zawsze trafiają. A zaraz pokażę, jak to można naprawić, żeby zawsze trafiały. A, tutaj sobie zrobimy mnicha. Jeden wystarczy.
Great. You have completed the castle. Sir William should be here soon, and then it will be time to attack the English.
Kid. Cat.
A, super. I chyba właśnie jak zrobiliśmy zamek, to teraz przypływa e, Wallace, tak? Zaraz pewnie coś powie, a my w tym czasie zbudujemy uniwersytet. O, proszę bardzo.
Wallace has come.
Buduję uniwersytet, czemu mi przeszkadzacie?
Rob Wigger. Burgera.
Tak, uniwersytet jest jedną z najfajniejszych tutaj budowli, jak dla mnie.
Bonnet.
Good job. With your new siege workshop, you can make battering rams. Rams are slow, but they are resistant to arrow fire and excellent at knocking down walls. You may need some rams to attack the English castle. One of your most powerful units is created at the castle. Create ten more Woad Raiders.
Właśnie, i celtycka jednostka tutaj e, specjalna, tylko dla nich dostępna, to elitarny celtycki najeźdźca i dostaliśmy ich trochę.
Borgere.
Właśnie, dwadzieścia jednostek do nas przybyło.
To.
E, no i skoro nam polecają, to wyszkolimy jeszcze dziesięciu, tak, tych najeźdźców, chociaż poczekajmy może, skoro mamy o wiele za mało złota. W takim razie rozwijmy wóz ręczny i potem paru nowych obywateli sobie pójdzie popracować. Tak, nie mogę się doczekać, jak już w kolejnych mm, misjach będziemy mogli przyspieszyć tempo rozgrywki i,
Forgere.
i wtedy oczywiście...
With William Wallace and his Woad Raiders on your side, the English may be in trouble. Once you have a large army with plenty of siege weapons, go destroy the English castle.
Mhm. Tak, gdy będziemy mogli przyspieszać, to oczywiście dużo szybciej też będziemy zdobywać surowce. Jeszcze paru mieszkańców, poproszę. W tym scenariuszu, co ciekawe, możemy nawet przejść do ery imperiów. Tak, to nie jest wymagane, żeby przejść ten poziom, ale myślę, że mogę to pokazać. A i właśnie, uniwersytet nam się tutaj stworzył. I mamy tu pełno ulepszeń, bardzo fajnych do zrobienia. Jedno z najważniejszych jak dla mnie to są mordownie. Tutaj one eliminują minimalny zasięg wszystkich wież, zamków i przystani, aby umożliwić ostrzał wrogów atakujących bazę. Tak, bo normalnie w tym momencie jeszcze jakby ktoś tutaj wręcz atakował nasz zamek, to nasz zamek jest zupełnie bezbronny, a jak tutaj zrobimy to ulepszenie, to wtedy, o, możemy od razu zrobić, to będą też atakować tych, co są bezpośrednio pod zamkiem.
Także dla mnie to jest ulepszenie numer jeden. Kolejne bardzo ważne to balistyka. Łucznicy centra miast, zamki, galery, unikalne jednostki morskie oraz jeźdźcy z łukami strzelają celnie w poruszające się cele. Czyli jak to rozwiniemy, balistykę, to prawie za każdym razem będziemy trafiać w naszych wrogów. A tak to na razie dość słaba jest ta nasza celność. Czemu tu mi zniknęła farma?
Arla Bonnet.
Hmm. Wydaje mi się, że miałem ich trochę więcej.
Rabuige.
Kia. To.
Ty też idź robić farmę może.
Rabuige.
O. Dobra, coś tu jeszcze jest do rozwinięcia. O, kopalnia złota jest do rozwinięcia. Widzę, że stać nas już na balistykę. W następnej kolejności co bym wybrał? Na pewno bardzo fajne jest murarstwo. Wzmacnia wszystkie budynki, zapewniając, zapewniając dziesięć procent więcej punktów wytrzymałości, jeden punkt pancerza i tak dalej. Czyli wzmacnia budynki i już to możemy zrobić. Tak, a propos jeszcze zamku, tutaj zawsze tą unikalną jednostkę możemy zrobić. A oprócz tego w erze imperiów jeszcze można trebusze zbudować. O, i w sumie, żeby mieć trebusze, to trzeba przejść do ery imperiów właśnie, więc na pewno sobie przejdziemy. Bo generalnie istnieją dwa skuteczne, znaczy pewnie więcej, ale dwa używane przeze mnie <laughs> sposoby niszczenia zamku wroga. Używanie taranów, ale tarany używam, jak nie mam dostępu do ery imperiów, bo w, imperiu, w erze imperiów właśnie można trebusze zbudować.